Where's all this water coming from?
Skąd ta woda?
Holy crap! Tyson!
Miękka ziemia jest wypłukiwana.
Is all good up there, man?
Co się stało?
I haven't shut it down, huh?
Wyłącz maszynę. Parker śpieszy, by zapobiec zsuwaniu się maszyny.
Just gonna throw some rock in there and hopefully it'll, it'll keep her shored up here.
Dorzucę kamieni i powinno być dobrze.
Trying to protect plant.
Potrzeba surowca z hałdy.
We need four hours of coarse tailing.
Parker wzmacnia nasyp odpadami produkcyjnymi, ale ryzykuje, że maszyna się zsunie.
I really think it'll be all right.
Powinno być dobrze. Po godzinie podsypywania kamieniami nasyp został odpowiednio wzmocniony.
Come on, bud.
Do you think it helped? Oh yeah, it helped a lot.
Utrzyma się? Tak.
Now we just have to see if there's any gold in the ground.
Przekonamy się, czy tu jest złoto.
Your problem.
Right on. ten four.
To twój problem.
Grab your pants.
Się robi.
You, come on, you knew that coming.
Wiedziałeś, że tak powiem.
Yeah.